Nie, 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 czarna.
Pańskie piosenki są niby wesołe, ale tak naprawdę to są smutne i taka gorzka ironia z nich przebija. Dlaczego tak jest?
No bo ja taki jestem po prostu. Mnie jest żal wielu zmarnowanych rzeczy, które się na moich oczach rozgrywają i o tym mówię przede wszystkim w piosenkach. Zawsze tak pisałem, od jak daleko sięgam wstecz, a mianowicie gdzieś, nie wiem, od 12 lat, właściwie od momentu wprowadzenia stanu wojennego, kiedy napisałem pierwszą taką piosenkę, Przyszli w noc złodzieje, od tego czasu gdzieś tam ten rodzaj taki trochę sarkazmu, trochę ironii, trochę ciepła w piosenkach zawsze szedł za mną i prawdopodobnie już pozostanie gdzieś tam.
I nic wesołego nie dostrzega pan w naszej rzeczywistości?
Dlaczego? Przecież tyle opowiadałem wesołych rzeczy, prawda? Program trwał ponad 2 godziny, ludzie się śmieli, także tam coś śmiesznego było wesołego.
Ale takiego naprawdę wesołego, z czego można się cieszyć, a nie z taką ironią na to patrzeć.
Ja nie jestem od tego, że się można cieszyć, jest na przykład kabaret Otto, który uprawia bardzo znakomitą rzecz dla małolatów, bo tam w większości przychodzą małolaty i oni się bawią, ponieważ jest to bezpolityczne, bezproblemowe, z jakimś tam żartem sytuacyjnym innym. Cześć. Ja jestem już stary rep, mam 45 lat. Myślę wyłącznie kategoriami politycznymi i uprawiam satyrę polityczną, w związku z tym polityka jest, tak jak mówią, jak panna lekkich obyczajów, tylko że z panny lekkich obyczajów zwykły człowiek ma więcej przyjemności. <laughs> W związku z tym, jeżeli się <laughs> zadaję z polityką, to wyglądam tak, jakbym się zderzył z tramwajem.
Zauważyłam, że zdecydowanie nie lubi pan ZChN-u. A czy jest jakaś sympatia polityczna?
Jeżeli nawet mam, to ukrywam, ponieważ to, co powiedziała Fallaci kiedyś, że ona ma partię, na którą głosuje, natomiast nigdy się nikt nie dowie, na którą głosuje, dlatego że automatycznie odbierana byłaby jako tuba propagandowa tej partii. Ja podobnie mam sympatię, chociaż nikłą w tej chwili, szczerze mówiąc, dlatego że świat partii politycznych jest tak bezbarwny, nijaki w tym wszystkim, że te sympatie już tak ostatnią resztką, jakby bym powiedział. Natomiast zdecydowanie nie lubię ZChN-u, nie lubię KPN-u, ponieważ to są partie groźne według mnie. Ci są ortodoksi, natomiast ja lubię rozmawiać z ludźmi, którzy jeżeli nawet mają argumenty lepsze niż ja, to są w stanie mi te argumenty udowodnić. Natomiast jeżeli pan Łopuszański mówi, ponieważ ja pracuję z Kościołem, to ja jestem religią, no to ja bardzo przepraszam, prawda? Wydaje mi się, że to jest taki sam facet z ulicy jak i ja, tylko że on się nawiedził w jedną stronę, a ja w drugą. Ja o tym mówię, co on mówi.
Poza tym, co się dzieje w kościele, czy wierzy pan w Boga?
Ja nawet mam bardzo dobre stosunki z Panem Bogiem. Jestem wychowany w tej wierze od małego. Moja mama codziennie chodzi do kościoła. Prawdopodobnie ksiądz się za moją duszę modli mniej więcej raz w miesiącu.
Natomiast ja nie chodzę, nie daję na tacę, daję na dzieci. Ostatnio kupiłem do domu dziecka 8 łóżek, ponieważ nie było gdzie dzieci położyć, ja miałem akurat pieniądze, to przyjechałem, kupiłem te łóżka, sam wstawiłem i cześć. To uważam, że to jest moja taca i za to będę miał jakąś tam kreskę w niebie, jeżeli Pan Bóg istnieje rzeczywiście. Natomiast do kościoła, który stał się w tej chwili miejscem uprawiania polityki, a nie modlitw, nie będę chodził, dlatego że polityki mam tyle z telewizora i z gazet, że jeszcze w miejscu, gdzie powinien być mądrze i cicho, nie chcę.
Z zawodu jest pan nauczycielem. Czy porzucił pan całkiem ten zawód dla satyry?
Pewnie, że porzuciłem. Dla satyry, dla pieniędzy porzuciłem i dla sławy. <laughs>
To znaczy, że z satyry można jednak wyżyć.
No ja jeszcze mogę wyżyć, ale to różnie bywa. Ze wszystkiego można wyżyć, jeżeli jest się na jakimś tam określonym poziomie, czy ma się określoną popularność, to wtedy można wyżyć. Natomiast bardzo dużo moich kolegów cienko wszędzie. Bardzo dużo się w ogóle przebranżawia. Mam jednego kolegę, który uprawiał satyrę, w tej chwili ma jakiś sklepik, który gdzieś tam wiąże koniec z końcem. Różne rzeczy się dzieją z tego powodu. Ja jakoś żyję.
Czy satyra absorbuje pana do tego stopnia, że nie ma pan może czasu wolnego, czy też nie?
Nie mam czasu wolnego w tej chwili w ogóle. Tym bardziej, że ja nie do końca zajmuję się satyrą, dlatego że piszę te liryczne piosenki i teraz zacząłem jeszcze pisać sztuki teatralne i piszę książki, więc praktycznie działam wielotorowo i to mi pozwala na mniej więcej świeże zachowanie spojrzenia. Jeżeli mam przesyt jednej rzeczy, to ją zostawiam i zaczynam robić drugą.
Także pisanie to jest właściwie potrzeba chwili, a nie tylko na zamówienie.
Nie, gdybym pisał tak o, że się nawiedziłem i piszę, to byłbym grafomanem. I mnie uczyło dwóch zawodowców, to jest Jonasz Kofta, Adaś Kreczmar. Mówili tak, jak ci nie zapłacą, to nie pisz. I już. <laughs> I po prostu poza wszystkim to, co człowiek uprawia, to jest to rzemiosło. Przede wszystkim musi być to napisane dobrze, fachowo, językiem zrozumiałym, takim, który dotrze do człowieka, który ma 10 klas szkoły podstawowej, do takiego, który skończył uniwersytet, żeby znaleźć jakąś równą pośrodku i żeby to wytłumaczyć językiem na dodatek swoim. I na tym polega całe rzemiosło i to uważam, że to jest w ogóle bardzo ciężki kawałek chleba.
Czy pańskimi mistrzami byli tylko Kofta i Kreczmar, czy może jeszcze ma pan jakichś swoich ulubieńców?
Ja mówię o takich prawdziwych poetach, których zdążyłem poznać na swojej drodze, ponieważ ja jestem w ogóle człowiekiem raczej samotnym i chodzę swoimi ścieżkami. Natomiast ich poznałem, oni mnie pewnych rzeczy uczyli. Wydaje mi się, że gdzieś tam w ich ślady przynajmniej w jakimś stopniu poszedłem.